Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i nie zapomnijcie o stawianiu łapek w górę, subskrybowaniu i komentowaniu.
Сейчас. Ну ладно. Поняла.
Tak, to jest bardzo ważne, żebyście to zrobili.
Не заблужусь.
A teraz idziemy wykonać, albo nie idziemy, albo idziemy umrzeć i skończyć tą misję.
Мне все сломали. Сейчас.
Ech, nie wiem, czy mi się to kurczę kiedykolwiek uda.
Опять иди. Иногда просто прогуляться.
No, jedyną opcją, jaką tutaj widzę, to przeczołganie się tędy, ale czy to jest możliwe, czy to nie jest...
Да. Сейчас.
Tutaj jest ten ołtarz i będzie trzy, dwa, jeden. Nie widzę, nie widzę możliwości, aby się przedostać do tego miejsca. Nie wiem, jak to chcą oni zrobić.
Да? Свободен.
No cóż, doczytałem odrobinę i przepraszam za ten spam, jaki spowodował pewien ikul, ale nieważne, nieważne.
Небольшая зарядка не повредит.
Aha, i teraz już rozumiem, po prostu trzeba mieć te, tego liścia, aby się tutaj przedostać.
Не заблужусь. Сейчас.
Kiel nie miała liścia i zabijało Kira. No trochę to dziwne, ale niech już będzie. Dobra, tutaj jest kolejny ołtarz, który musimy uruchomić.
Сейчас. Я отказываюсь участвовать в этом.
A i tu widzę, że chodzi sobie człowieczek lasu.
Это неразумно.
Gdzie tu jest wejście? A wiadomo, że, że z człowiekiem lasu to ja szans żadnych nie mam. I dlaczego to wejście nie chce działać? Aha, dobra, zarosło. Yy, czyżby było gdzieś indziej wejście? To jest. Jest tutaj.
Эх, хорошо.
Meh. Tak, ten człowiek ludzi lasu.
Понятно.
Tak, człowiek ludzi lasu, strzelec ludzi lasu jest słabiutki. Zbroję ma. Eee. No, myślę, że zrobię sobie tutaj za chwilę masakrę. Masakrę ludzi lasu i jestem z tego bardzo uradowany, bo już ich nienawidzę. Za te pułapki, za te wszystkie odcinki, które tutaj miałem. Ach. Na wschodniej części obszaru znajduje się święte miejsce. Kwiat właśnie znajduje się tam. No super. Yy, to dzięki.
Иди туда, иди сюда.
O, proszę bardzo, zaczęli mnie atakować, głupi ludzie lasu.
Надоело.
Myślą, że mi coś zrobią.
Давно хотела прогуляться.
<laughs>
Я защищаю свою жизнь.
Przepraszam. Nie mają najmniejszych szans.
Приятно. Давно было, я устала.
Kiel, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie tam, nie tam i nie obchodzi mnie to, że ustałaś. Strzelec z ludzi lasu.
Может, не надо? Я здесь.
Strzelec z ludzi lasu. No zobaczcie, nic mi nie robią i jak obrywają. O, ha, ha, ha. Mm. E, tak, i to był, to było idealne zastosowanie przysłowia.
Иди туда, иди сюда. Надоело.
E, nie zastosowanie, tylko właśnie tutaj okazało się, o fajnie, tutaj jest drzewko do zebrania pniaczek i oczywiście Kir jest za głupi, żeby go otworzyć, no cóż, mniejsza.
Понятно. Иду, иду. Я здесь. Трудная задачка. Я тут. Да?
Ale o czym to mówiłem?
Может, не надо?
E, to było idealne pokazanie, że przysłowie nie mów hop, zanim nie przeskoczysz, jest naprawdę prawdziwe.
Понятно. Я тут.
Czy Kiel zdoła otworzyć pniaka?
Работай, давай.
No nie gadajcie, to jest zwykły...
Не получается.
Dobra, nieważne.
Zwykły pniak i sobie nie mogą poradzić. No dobra, nieważne, nieważne. Idę od razu bezpośrednio do tego łoho, ho, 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 mag ludzi lasu. E, bezpośrednio idę do miejsca, którego mam się dostać, czyli do tamtego, gdzie rośnie sobie ten głupi biały kwiat.
Не убежишь.
E, I myślę, że zrobię tu mały roz, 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 u, roz, roz. Ach, nie trafiła. Zrobię małe co nieco.
Извини.
Ale jak widać, tutaj mamy czterech ludzi lasu i prawdopodobieństwo, że Zak...
Не кажется.
<laughs> Czemu? Skąd mi się to w ogóle wzięło? Że Kir zaraz umrze, jest jak jeden do miliona. I jeszcze straciłem rękę i nogę. Okej. Tak czy siak będę musiał wczytać raz jeszcze i... Czy ja tu zapisałem? Dobra, oficjalnie możecie mnie nazywać debilem. Nie, nie, żartuję.
Кажется,
Eee, hmm. Dobra, wiesz co, daj sobie spokój z tym i zacznij się leczyć. Hmm, aha, jestem głęboko w takim miejscu, prawda?
Я тут.
I powiedzcie mi, co ja mam teraz zrobić. Oni jeszcze są na sile, dlatego tak, tak, dlatego im tak dobrze idzie.
Шутка не кажется Кель смешной.
Spróbuję uciec. Czy ucieczka mi coś dała? Nic mi nie dała. No nie, jaki jestem głupi. Ech, jaki ja jestem, kurczę, głupi. No nie mogę nic zrobić. Wiecie co? Ech, muszę od nowa, kurczę. Jestem już z powrotem, zabrałem się za małe oczyszczanie i zobaczcie, co mnie napadło. Biały jednorożec. E, nie wydaje się on być zbyt, zbyt silny.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Mm, oczywiście słaby również nie jest, ale myślę, że mam z nim szansę. No, jak widać, dość ładnie schodzi. No cóż, schodził dość ładnie, ale nie wyszło to do końca tak, bo, bo w sumie wziął mnie teraz troszkę z zaskoczenia.
Потеряли меня?
Ale teraz, gdy ja zadam pierwszy cios, będzie, myślę, całkiem inaczej.
Я тут.
Osłabienie jeszcze dodatkowo, spowolnienie i zacznę się teraz leczyć. Jeszcze jeden cios kiel. I... A! Oho, ho, i widzieliście, ile doświadczenia za to otrzymałem? Eee, tak, idę cały czas w stronę tego, tego miejsca teraz, skoro już włączyłem to nagrywanie. Eee, ale tak jak mówiłem, zacząłem sobie oczyszczać powoli to miejsce.
Давно хотела прогуляться.
No i jeśli nie, nie wpadnie się nagle na zbyt dużą ilość ludzi lasu, to naprawdę można sobie o, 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 z łatwością poradzić.
Я тут. Может, не надо? Я как настоящий воин.
O, proszę bardzo, większość przeciwników pada od strzała yy, od kiel.
Опять идти.
O, proszę bardzo, tu jest biały jednorożec wspomagany przez, yy, wspomagany przez magów ludzi lasu.
Потеряли меня?
I co my tu zrobimy? No, zapiszemy grę to po pierwsze, a po drugie spróbujemy pokonać przeciwników.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Ale tych przeciwników jest chyba za dużo, co nie?
Я тут.
Eee, fu, fu, fu.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Tak, raczej, raczej mi się nie uda w-, podczas tego podejścia, ale są również inne podejścia i myślę, że nie będzie tak źle. Jeszcze myślę, że się wycofam. Gdzie ten cholerny kwiat w ogóle rośnie? A, jest tam zamknięty. Eee, a właściwie to pominę tych, tych przeciwników. A dobra, może jednak wam pokażę, jak się ich zabija. Nie żebyście, nie żeby to było jakoś super skomplikowane, ale mogę wam, mogę wam to równie dobrze pokazać, bo chociaż w ostatnim czasie i tak mieliśmy za dużo walki.
Потеряли меня?
Mm, I czy ten człowiek lasu przyprowadzi kolegów, czy tylko przyjdzie sam?
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Przyprowadził kolegów. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że Kiel sobie da szybko radę.
Я как настоящий повар.
Dobra, jeden z głowy, jeszcze dwóch.
Может, не надо?
Ach, ten krytyk nie wyszedł jej, tak to byłoby dużo lepiej.
Ой!
Dobra, i został jeszcze jeden.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Aha, dobra, ten już nie ma na sobie siły, więc powinienem dać radę. Tak, mniej więcej tak wygląda walka z ludźmi lasu. Troszkę z zaskoczenia trzeba ich brać, a, a resztę to po prostu odrobina szcz- szczęścia. I z jednorogami również, również widzieliście walkę.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
E, hmm, dobra, zaczął, zabrał się za Kiel, ale dobrze, bo Kiel ma jeszcze e, odrobinę tego, no, e, leczenka, leczonka, co bardzo jest przydatne.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
I dobij go Kiel, szybko. Został mu jeden punkt życia i mnie zabije? Nie. Tak. Nie. Oj, Kiel, Kiel, ale dajesz po kościach.
Давно хотела прогуляться.
No i widzicie, jak to naprawdę niewielka, jak niewiele dzieli śmierć i życie w tej grze.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Yy, zacznij trafiać, Kiel, może dzisiaj? Byłoby miło, zanim ci się siła skończy. No i proszę bardzo, strasznie pechowo teraz miałem te rzuty na atak, że tak powiem.
Потеряли меня?
Yy, Ale może teraz będzie lepiej. Ale ci te jednorożce naprawdę dają takie niesamowite ilości doświadczenia, że jestem pod wrażeniem tego.
Потеряли меня?
Ech, oczywiście. Z, z,
Свою жизнь.
O, o to chodziło. W dwóch ciosach go zabić. Pięknie, Kiel, ale naprawdę niesamowite.
Я тут.
Jestem również ciekawy, jak dużo warty jest, jak dużo warty jest ten, ten ich róg jednorożca.
Потеряли меня?
Ile będzie kosztował.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Mam nadzieję, że no dość dużą ilość. I proszę bardzo. E, tak, za te męki, za to wszystko odbijam sobie na tych ludziach lasu. Po prostu mordując wioskę całą ludzi lasu.
Я тут. Эта шутка не кажется Кель смешной.
Za te głupie pułapki, za te, no, te trzy odcinki, które były marne. Dobra, ale kontynuujmy tą misję i weźmy sobie tego kwiatka, kwioteczka. I co się dzieje? Nowa misja. Dobra, wykonaliśmy tą jedną misję, bardzo fajnie. Myślę, że to będzie razem w całej tej, jako pojedyncza misja, no ale tak czy siak mamy dostać się do ludzi lasu tamtych zielonych, czyli dość podobnie jak <clears throat> w poprzedniej wersji gry. W poprzedniej grze, tylko co ciekawe, dlaczego ci ludzie lasu nie...
Потеряли меня?
Przecież oni się wynieśli do nowej rezydencji tu, o tutaj, tędy, tam, aha, zawaliło im się, no dobra. No i myślę, że tyle wystarczy w tym odcinku. Eee... No. No.